Zastanawiasz się, co się dzieje z byłymi psychopatów? To ci powiem i to nie będzie wygodne. Bo relacja z psychopatą nie kończy się zakończeniem, kończy się pustką. Taką, która zostaje pod skórą. Obserwuj rozbite wersy. Były psychopaty to ktoś, kto po odejściu długo szuka własnego głosu, bo przez całą relację musiał mówić szeptem, żeby tylko nie wywołać jej kolejnego ataku. Psychopata najpierw robi z ciebie centrum swojego świata, tylko po to, żeby później zamienić cię w tło, które ma służyć. To nie była miłość. To była gra, w której nagrodą była twoja zależność, twoje zaangażowanie, twoje milczenie, kiedy najbardziej chciałeś krzyczeć. Twoje emocje traktowała jak narzędzia. Krok po kroku odbierała ci pewność siebie, aż zacząłeś przepraszać za wszystko, nawet za to, czego nie zrobiłeś. A kiedy już w tobie nic nie zostało, odeszła tak, jakby to była zwykła rozmowa na przystanku. Bez żalu, bez refleksji, bez spojrzenia wstecz. Psychopata nie zmienia siebie, tylko osoby, na których testuje swoją kontrolę. A ty? Ty powoli wracasz do siebie. Odbudowujesz granice, które ona w tobie rozmyła. Uczysz się znowu oddychać bez strachu, że ktoś to wykorzysta. I nagle dociera do ciebie jedno. Psychopata nie zmieni się nigdy. Ale ty już nigdy nie wejdziesz w takie piekło drugi raz.